No siema widzowie, następny kolejny dzień. Już jestem, no, nie nagrywałem jak, jak przyszłem i tak dalej, ale jest pierwsza okrągłość tutaj. Kurde, muszę znaleźć, kurde, bo już nie wiem teraz gdzie, ale mi się wydaje, że jest coś fajnego, nie? Jest, jest, jest. Nie wiem, czy to nie jest na start znowu sreberko, nie? No nie wiem, co to jest. Strasznie brudne. Ale też to na srebro to trochę za lekkie, nie? Nie wiem, nie mam pojęcia. O, jeszcze mi wypadło, kurde. Co to może być? Czekajcie, przyczyszczę troszkę w gacie, tak jak zawsze. Standard. No zobaczymy, może coś się odsłoni. No nie mam pojęcia, uwierzcie mi. Musiałbym to wyczyścić, nie? Ale, no, mi się wydaje, że to jest srebro, nie? No, jakaś tarcza tu jest, kurde. No to chyba będzie coś fajnego. Nie wiem. Coś fajnego i coś starego. Tak mi się wydaje. Pierwszy raz taką monetę widzę. No to jest na pewno srebro. Na sto procent to jest sreberko. Tylko co to jest? Nie mam zielonego pojęcia, nie? Okej, dobra, do następnego. Jak wyczyszczę, to wam pokażę, nie? W domu. A tu jest jakaś facjata, jakiś herb, kurde, no. Dobra, do następnego. Hejka. Piękna okrągłość, kurde. W końcu, bo już myślałem, kurde, tu jest taki śmietnik. A to jest młoda Elizabetka. No dobra.
No w końcu coś, kurde. Zobaczymy, jaki rocznik, oczywiście chwilę. To jest taki śmietnik, ja tu już mam dwa wory pełne praktycznie śmieci, nie? Ale warto kopać w tych śmieciach. Ludzie wyrzucali, nie wiedzieli co, nie? E, zniszczona jak cholera. Z tyłu, z przodu jeszcze widać ładnie. Ale z tymi... Dobra, do następnego. Tego kurde doła wyrąbałem taki coś. Nie wiem, co to jest. Jest to zamknięte. Na sto procent miedziane. Tu się da otworzyć. Nie wiem, czy to jakaś szminka, czy coś. Kurde. Nic tu nie widać, nic tu nie ten. No pojemniczek zasilowany. To jest ewidentnie do otwierania. Już do góry podnieść. Co to może być? Nie mam zielonego pojęcia. No miedziucha jest, no jakby nie było, nie? A się wydaje, że to jest jakaś stara szminka albo coś w tym stylu. Personalna. Jak wyczyszczę, to wam dam znać później, ok? Dobra. A znowu jest monetka, jak to się mówi, tylko że strasznie, strasznie malutka, nie? Nie wiem, co to jest. Kurde, no. A ja nawet, ja, kurde, żeby to rozszyfrować, to musiałbym spędzić chyba za sześć godzin. Ja muszę umyć po prostu. Nie wiem, nie wyzumuję to. Nie wiem, co to jest. Nie mam zielonego pojęcia. Wygląda mi jak pięć pi albo... Dobra, do następnego.